Dobry wieczór! <laughs> Gucio mój kochany. Dobry, dobry, dobry środowy wieczór. Witam, witam, witamy razem z Guciem. Już dzisiaj jest Gucio, ten Gucio, ten Gucio. Brat bliźniak sobie dzisiaj odpoczywa, prawda? Nasz Gucio kochany, witamy. Tęskniliśmy się za tobą, Gucio, tak. Zaczynamy. Jesteś gotowa? Jesteś gotowy? Szczota w dłoń i mini nawyk. I uwaga. I policzkowo. Od wewnątrz, żująco i dół. Dół, tak. Żująco i od wewnątrz. I lecimy do przodu. Raz, dwa, trzy i od wewnątrz. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy i od wewnątrz. Raz, dwa, trzy. Super. Gucio też szczotkuje, tak. I teraz policzkowo, żująco, od wewnątrz i dół, lewy dół. I raz, dwa, aha. Brawo, brawo. I szczotkowanie jest za tobą. Mini nawyk. Zobacz, jak szybko ci poszło. Jeżeli przyłączasz się, dziękuję Gucio, kochany jesteś, jeżeli przyłączasz się do tworzenia małych kroczków, malutkich kroczków, dzień po dniu, możesz troszeczkę wydłużać te wszystkie czynności, ale jeżeli jeszcze nie jesteś gotowa, nie jesteś gotowy, to tylko tyle, że o, po ząbku raz, po drugim ząbku dwa i wystarczy, bo tworzysz po prostu tylko zapisy czynności na razie, póki co, a z tygodnia na tydzień będziesz sobie ten mini nawyk wykonywać nieco dłużej, aż dojdziesz do pełnej higienizacji. Już mamy szczotkę do języka użytą i teraz irygacja tylko na raz. Pani Elżbieto, witam. Witam serdecznie i dół. Oczywiście też szybciutko raz, od wewnątrz. Dziąsła raz i od wewnątrz dół. Fantastycznie. Mamy mini nawyk za sobą. Ile nam to zajęło? Minutę? Gucio, proszę Cię, przynieś kiedyś stoper. Przynieś, kochany stoper, a my dzisiaj zaczynamy pełną higienizację porządną. Już teraz wiemy o tym, że chcemy, jesteśmy przygotowani do pełnej higienizacji i bardzo proszę sobie powoli Każdy ząbek otaczać opieką. I uwaga, delikatnie szczota na ząb, na powierzchnię od policzka i lecimy. Raz, dwa, trzy, zmiana. Raz, dwa, trzy, zmiana. Dwa, trzy, zmiana. Ciekawe, ciekawe, czy Gucio wie, że wczoraj jego braciszek bliźniak, tak, wyobraź sobie, przesuwaj raz, dwa, trzy, zmiana. Obiecał nam, że przypomnij sobie, zmiana, co? Aha, dokładnie, wiosnę Vivaldiego. <laughs> No i co? On sobie przypomniał, a ty zaśpiewasz? Raz, dwa, trzy, zmiana na... A, tak było. I od wewnątrz, raz, dwa, trzy, znowu zmiana, raz, dwa, trzy, znowu zmiana. Pięknie masz umyte ząbki. Pokaż, bo wczoraj, tak, wczoraj to były inne ząbki, innego Gucia, teraz są ząbki te właściwe. I uwaga, ale tęsknimy też za wczorajszym Guciem, prawda? Tęsknimy też. Raz, dwa, trzy, zmiana, dół. Raz, dwa, trzy, zmiana. Raz, dwa, trzy, zmiana. Delikatnie sobie szczotkujesz. Jeżeli szczotkujesz manualną, wymiatasz dziąsło na ząb. Tak jest. I zmiana. Gucio, szczotkujesz zęby manualną szczotą i fantastycznie. A my sobie lecimy elektryczną. Elektryczną. O, tak Gucio, świetnie ci idzie. Pamiętaj, nie naciskaj włosia, nie przygniataj go. Dziękuję panu. I śpiewasz piosenkę dalej, tak? O. Od wewnątrz, od języka i raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana. I uwaga, i przechodzi na pion. Proszę, od wewnątrz. Mamy pionowo ustawioną szczotkę i lecimy. Raz, dwa, trzy, aha. Ja, aha. Tak jest.
No i pięknie, od wewnątrz będzie Ci się świetnie wymiatało, jak postawisz szczotkę pionowo. Czy to jest manualna? Gucio, pożyczysz mi swoje szczoty? Tak jak wczoraj jeszcze raz pokazywałam. A? Czy to jest elektryczna? Lecimy sobie w ułożeniu pionowym. I delikatnie na dziąsełku, a potem troszkę wyżej. Aha, ja, okej. No cześć kochani, już trochę Was jest, tak? Moja Jadziunia, Mariolunia, Krzysiunia, Elunia. Kto jeszcze jest? Kto jeszcze? O, pasta, pasta, pasta. Jest pasta, koniecznie. O, uwaga, Gucio, będziesz miał świeży oddech. Zobacz co, zobacz, jakie tu są piękne zdania motywujące do mycia zębów. Gucio jest zawsze, zawsze taki aktywny, on się bardzo fajnie angażuje. Lewa góra. Raz, dwa, trzy. Zmiana. Raz, <laughs> zmiana. I przesuwaj delikatnie po ząbku, tak, na następny ząbek. Dobrze ci idzie, fantastycznie. Szczotkujesz ze mną? Szczotkujesz z Guciem? Otwórz buziaczka, tak? I szczotkujemy. Ale w oko mi nie szczotkuj, oka mi nie szczotkuj. Gucio. Gucio, no po prostu byś mi oko wyszczotkował. Się chłopak zaangażował porządnie. Uwaga, o ten, no, żujący góra. Aha. Lewa. Jak to Gucio dalej tam było? Ta wiosna Vivaldiego. No, jak była? Czekam, no dalej. Jak to było dalej? Mm? O, weno, o weno, o weno. I piano, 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 piano. Na dół, przechodzimy na dół i raz, dwa, trzy, zmiana, delikatnie, nie naciskaj włosia, niech włosie ma szansę swoimi fajnie, właśnie profesjonalnie wyprofilowanymi końcami zrobić swoją pracę, do której jest świetnie przygotowany. Koniec włosia jest bardzo ważny i pozwólmy popracować tej końcóweczce odpowiednio wyprofilowanej. I raz, dwa, trzy. I przenoś delikatnie po trzy na inny ząb. Raz, dwa, trzy. Wiesz.
Gdybyśmy chcieli jeszcze troszeczkę bardziej się zaangażować w szczotkowanie, to trzeba by było przetrzymać na dziąśle. Raz, dwa, trzy, czyli dziąsło i część zęba, a potem dopiero podnieść na całą koronę. Więc no jeszcze dłużej byśmy szczotkowali. Jak masz czas, jak masz życzenie, ochotę, zrób tak. A na razie uczymy się nawyku pełnej higienizacji. Tak 15 minut wystarczy. Czujesz, że temperatura się podnosi? Tak, nie tylko tu u nas w serduchach, ale na zewnątrz również. I od wewnątrz, <laughs> ale dół, lewy dół od wewnątrz. <laughs> Podniesiemy temperaturę od wewnątrz i raz, dwa, trzy, raz, raz, i raz, i raz. Może stworzymy sami jakąś piosenkę o wiośnie. Dorotko, czyścimy ząbki. Witaj, witaj, kochana. I buziaczek wycieramy i nitkowanie. Tak, jak miałabym odpowiedzieć na pytanie, niteczkę urywaj, dobra, zawijaj. Jak miałabym odpowiedzieć na pytanie, co lubię najbardziej w higienizacji jamy ustnej? 4 kroków. <laughs> Tak, nitkę lubisz? <laughs> Nitkę lubisz? Nie, no to ja wiadomo, że ja lubię. Tak, irygator, Gucia, tak. Natomiast szczotkowanie to jest drugą czynnością, którą uwielbiam. To czy to przed chwilą też, o, też robiłam, a teraz chorzenie. To też grozi zatraceniu, czyli zatracam się w szczotkowaniu. I teraz no, ojej, ojej, o, aha. O. Pamiętaj, że brudne na prawe z lewego czyste i owijasz ściankę. O, nie bój się owijać ścianki. Delikatnie wchodzisz tak wysoko, wysoko. Dotyka nitka dziąsła, ale absolutnie nie przecina. I uwaga, schodząc w dół, przykładasz siłę nacisku na ścianę zęba. W ten sposób sprzątasz osady i prawy nawijasz osad na prawy paluszek, z lewego czysty. No i dalej lecisz. Lecisz, lecisz. O, lecisz sobie dalej, tylko się nie śpiesz, powoli. Za miesiąc będziesz robić coś takiego. Czyli dynamicznie, szybciej, ale moje dziąsła kompletnie tego nie odczuwają. One są nieprzecinane, nienaruszane, więc to już jest po prostu odruch dobrego nitkowania, prawidłowego nitkowania. I Ty też tak będziesz miał wyuczony nawyk. Mhm. No i proszę.
Ja się chowam, bo robię trzonowce, więc ja się chowam. Ale ty też sobie to wszystko tam doczyść z tyłu. Ścianki boczne trzeba czyścić nitką, ponieważ no, szczoteczka tam nie wejdzie, prawda? Więc osady z całego dnia dobrze jest ściągnąć po bokach niteczką, prawda? No, także sobie pomagamy, pomagamy. Pamiętaj, że po 48 godzinach niedostania się do takiego osadu, nieściągnięcia takiego osadu, no to już niestety nic nie pomoże, tylko wtedy gabinet higienistki pomaga. Dobrze, że w ogóle mamy takie możliwości. I dół. Masz aż 48 godzin na to, żeby we wszystkie miejsca porządnie sobie zajrzeć i wyrzucić te miękkie takie osady. Tak mniej więcej statystycznie, no wiecie, o co chodzi. Natomiast no 2 razy dziennie, kiedy myjesz rano i wieczorem, to cię no nie ma szans tak porządnie, kiedy robisz higienizację, nie ma szans, żeby cię bakcyle dopadły, dorwały. Aha, żeby rodzinka próchniaków tutaj nam zawładnęła nasz zdrowy ząbek, czy też no, rodzinka kamieniaków, żeby zawładnęła naszym przyzębiem. I schowam się tak na chwilkę i szczotkuję, a czy nitkuję trzonowce. I no, nitkuj. Nitkuj ze mną trzonowce teraz. Czyli jeżeli ja robię to dosyć szybko, dynamicznie, <laughs> już chcesz, żebym języka, ja mam jeszcze lewą stronę. No, tak mnie pośpiesza ten Gucio. Wiesz, no, tak, języczek chcesz, tak? A bo dlaczego niteczki nie chcesz używać dzisiaj? Chcesz używać niteczki? Teraz jeszcze lewą stronę mam. No przecież jeżeli, Gucio, ty nitkujesz, no to też, kochany, masz co nitkować i trochę czasu ci potrzeba na nitkowanie. Ja towarzyszę pacjentowi, bo on też nitkuje, więc no razem spędzamy czas przy nitkowaniu, więc no po prostu no, potrzeba nam trochę więcej czasu. No, ja już wynitkowałam. Teraz poproszę języczek. Czyścimy języczek. Mamy szczotę, moczymy. I 4 razy raz, Dwa. Delikatnie. I nie skrobaczką, tylko delikatnie. Aha. Dzisiaj jest 24 dzień naszego wyzwania. 24 dzień do 91 mamy właściwie chwilę, dosłownie moment. To koniec maja będzie. To już jest prawie, prawie, prawda, Gucio? Czy szczotkujesz ze mną? Czy nitkujesz ze mną? Czy irygujesz ze mną? Dzień po dniu? I ruchy łódeczkowe. Wrzucamy sobie biczem prostym z całego dnia osady z kieszonek dziąsłowych. Nie bójmy się tego. Jak nie masz irygatora, to jeszcze poszczotkuj, ponitkuj, wypłucz porządnie, porządnie jamę ustną. A na sobotę szykuję taką fajną niespodziankę. Na niedzielę jeszcze większą. No po prostu znowu będzie mnóstwo cudownych informacji i wartości. Już jutro Ci troszeczkę odkryję tajemnicę, troszeczkę. No pięknie. I został bicz teraz stożkowy, czyli masowanie dziąseł. Kto ma, to się cieszy, kto nie ma bicza stożkowego, to sobie biczem prostym robi takie ruchy okrężne na dziąśle, tak wysoko i sobie masuje dziąsła. Chcesz sobie przemyć zęby i przestrzenie międzyzębowe? Bardzo proszę, bardzo proszę, oczywiście, oczywiście, szalej. Super, fantastycznie, jeszcze od wewnątrz.
Słuchaj, jak Ci się spodoba irygacja, to kiedy ja gadam, dalej gadam i dalej gadam o czymś jeszcze, teraz na dobranoc, to proszę Cię, słuchaj mnie jednym uchem, ale iryguj dalej. Zbiczuj te przestrzenie międzyzębowe. Jeżeli masz aparat różnymi kątami, strzelaj tym biczem. Nie, jeżeli tylko czujesz przyjemność, to używaj strumienia do woli. Natomiast jeżeli by Cię coś bolało, to zmniejsz strumień, proszę, zmniejsz strumień. A jeżeli by leciała krew, to zgłoś się do higienistki, higienisty, a bądź do lekarza stomatologa. Koniecznie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, marcową środę, 24 marca 2021 roku, to jak to w środku tygodnia bywa, przygotowywujemy się już do weekendu zaproszeniem do wejścia na mojego YouTube'a, znaczy nie mojego, <laughs> wszystkich nas, natomiast na mój kanał Twoja higienistka. Zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę mieć dostęp do wszystkich live'ów z poszczególnych dni, to jest już ich tam 23, dzisiaj będzie 24 i wtedy możesz sobie podjąć to wyzwanie od początku. Ja Ci towarzyszę każdego dnia, każdego dnia Cię motywuję, bo jestem Twoją higienistką dziś wieczorem 20.00. Zatem kanał na YouTube ma na celu wzmacniać Cię od momentu, kiedy masz na to życzenie. Tak, stąd też zapraszam Cię serdecznie na podjęcie wyzwania, na przykład od dzisiaj, od dnia pierwszego. Wyzwanie po 21 dniach już jest to wyzwanie etap pierwszy, gdzie czujemy się zmotywowani do tego, żeby wejść w takie pełniejsze wyzwanie 91-dniowe. Dlatego też nie czekaj ani chwili dłużej, wiosna idzie, podejmij wyzwanie, dołącz się do higienizacji czterokrokowej o stałej porze, o 20.00 bądź o swojej wyznaczonej godzinie, ale stałej, systematycznie i zobaczysz efekty. Obiecuję Ci, że już po 21 dniach będziesz tęsknił za higienizacją, będziesz tęskniła za higienizacją wykonywaną o stałej porze. A jeżeli mi zaufasz i będziesz higienizować czterema drobnymi czynnościami, tak zwanymi czterema krokami, czyli prawidłowo szczotkować, prawidłowo nitkować, czyścić język i wykonywać irygację strumieniem wody, irygację kieszonek dziąsłowych i masaż dziąseł, to po prostu stan Twojej jamy ustnej będzie perfekcyjny. Zdrowie, uśmiech, radość, to wszystko jest w zasięgu ręki. Uwierz mi. A dzisiaj już po wpisaniu sukcesu umycia czterokrokowo ze mną z swojej jamy ustnej, natychmiast zabierz się, kochana, kochany, do zapisania życzliwości z dnia, wdzięczności z dnia i przekonań, które w Twoim serduchu wybrzmiewają. Na pewno takie są. Na pewno takie są. Miłego wieczoru środowego i dobranoc. Do jutra, do 20:00. Zapraszam Cię na spotkanie z Twoją higienistką, Konopką Agnieszką. Dobranoc.